Będziemy malować dzisiaj motyla. Poznaliśmy już jego budowę, a teraz spróbujemy go namalować. Będziemy do tego potrzebować gąbki, gumki recepturki albo jakiegoś sznureczka i farb,
B. Dajmy tutaj, dajmy.
ewentualnie jakiegoś pędzelka, no i kartka papieru też by się przydała. Słuchajcie, naszą gąbkę spróbujemy złożyć w taką kokardkę. Ta kokardka to będą
Motylkę.
motylki, dokładnie, to będą skrzydła motyla. Teraz spróbujemy nanieść tutaj farbę. Takie kolory, jakie będziecie mieć ochotę tutaj dać, to możecie tutaj nałożyć na tą gąbkę.
Ja mogę? Dajmy to.
Proszę bardzo, to jest dla Ciebie.
To też. I tutaj dajmy. I też dajmy.
Sara, teraz uwaga, pokaż mi to. Patrz, co będziemy robić. Chcesz mieć niebieskiego motyla?
Tak.
Dam jeszcze troszkę różowego. Może być niebiesko-różowy? Dobra, to wiesz co, tutaj na dole też damy jeszcze niebieski. Chodź, Sarciu, podejdziemy teraz i sprawdzimy, czy nam nasz motyl wyjdzie. Chodź. Uwaga. Gotowa?
Tak.
Pomożesz mi?
Tak.
To uwaga. Odciskamy, odciskamy i zdejmujemy. Spróbujemy jeszcze raz obok. Mocno paluszkami tutaj. O tak. I zdejmiemy. O. Teraz wiesz co? Wezmę jeszcze pędzelek i zrobię motylkowi głowę, czułki, tułów i odwłok. Może być taki motylek?
Daj mi to.
Proszę bardzo, twoja kolej.